Nazywam się Paweł Wrabec i zwalczam profesjonalnie pluskwy. Prowadzę jednoosobową działalność pod marką Felicitas i świadczę usługi wyłącznie osobiście na terenie Dolnego Śląska, a tutaj dzielę się swoją bogatą praktyczną wiedzą i doświadczeniem. Jak rozpoznać pluskwę? Nie każdy owad, który znajdziemy w łóżku, musi być pluskwą. Moi klienci najczęściej mylą ją z bardzo młodym karaczanem, zwanym potocznie prusakiem, choć jeśli się dobrze przyjrzeć, między tymi owadami są znaczące różnice. Jeśli napotkany owad przypomina wyglądem małą pestkę od jabłka, to niemal na bank jest to pluskwa. Te mniejsze osobniki mogą kojarzyć się z siemiem lnianym lub nasionami sezamu. Pewność zyskamy, porównując znaleziony egzemplarz ze zdjęciami zamieszczonymi na tym filmie. Cechą wyróżniającą pluskwę są bardzo wyraźne prążki biegnące, bez przerwy, w poprzek ciała. Owalny kształt lepiej definiuje samicę. Ciało samca będzie bardziej wydłużone. Warto pamiętać, że kształt i kolor pluskwy się zmieniają w zależności od tego, kiedy owad się pożywił. Pluskwa, zwłaszcza samica, jest w stanie pobrać jednorazowo nawet dwa razy więcej krwi niż wynosi jej masa. Wtedy jest napęczniała, czarno-brązowa. Z upływem czasu robi się bardziej płaska od kartki papieru, a jej barwa przechodzi z brunatnego w kremowy. Po zrzuceniu wylinki jest prawie przezroczysta. Ta właściwość sprawia, że na tym etapie trudno ją na ciemnej tapicerce łóżka dostrzec. Jest to szczególnie karkołomne w pierwszych fazach rozwojowych owada, gdy jego wielkość nie przekracza dwóch milimetrów. Z doświadczenia wiem, że jeśli klientowi uda się zauważyć pluskwę za dnia, w jego łóżku jest ich zatrzęsienie. Wtedy na ogół są widoczne pozostawione przez pluskwę ślady w postaci odchodów przetrawionej krwi. Są to skupiska małych, czarnych kropek, dających się łatwo rozetrzeć zwilżonym palcem. Najłatwiej zauważyć je na jasnych drewnianych elementach konstrukcyjnych łóżka. Pod łóżkiem lub w pojemniku na pościel mamy szansę znaleźć wylinki oraz martwe osobniki. Tak, martwe, gdyż zawsze jakiś odsetek insektów ginie w sposób naturalny, na przykład część samic śmiertelnie pokaleczonych w trakcie brutalnej kopulacji. Sygnałem alarmowym bywają ślady krwi na prześcieradle. Pluskwy, zwłaszcza te napite, są bardzo delikatne i łatwo je rozgnieść, wykonując podczas snu mimowolne ruchy. Niektórzy klienci mówią, że wyczuwają zapach pluskwy. To prawda, że niepokojone wydzielają feromony, jako ostrzeżenie dla reszty osobników o nadchodzącym zagrożeniu. W rzeczywistości zapach przypominający woń gnijących malin jest słabo wyczuwalny przez człowieka. Ja wyczuwam go jedynie podczas stosowania parownicy, prowadząc dezynsekcję naprawdę dużej kolonii. Ta swoista cecha pluskwy jest wykorzystywana do szkolenia psów tropiących, które coraz częściej pracują w firmach branży D D D. I na koniec jedna praktyczna rada. Wiele osób, zanim dokona identyfikacji owada, robi mu zdjęcie smartfonem, po czym zabija go.
Później okazuje się, że zdjęcie jest zbyt niewyraźne, by na jego podstawie zidentyfikować pluskwę. Lepiej przełamać obrzydzenie, insekta schwytać i zamknąć w bardzo szczelnym słoiku. Jeśli szukasz dalszych porad i chcesz skorzystać z moich usług lub odpłatnej teleporady, zapraszam na moją stronę, gdzie możesz kupić poradnik mego autorstwa, jak skutecznie walczyć z pluskwami.